Ta historia zakończyła się szczęśliwie. Dwie trzynastolatki, które zgubiły się na nyskim poligonie, same wezwały pomoc, na którą szybko odpowiedziała nyska policja. Funkcjonariusze apelują do rodziców i nauczycieli, aby przypominali młodzieży, jak ważna jest znajomość numerów alarmowych.
Do zdarzenia doszło osiemnastego kwietnia około godziny dwudziestej pierwszej. Oficer dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Nysie odebrał telefon od jednej z dziewczynek, która według ustaleń zgubiła się na terenie nyskiego poligonu. Początkowo podczas próby kontaktu telefon dziewczynki nie odpowiadał. Jednak niedługo później operator W C P R w Opolu poinformował, że zaginiona skontaktowała się z nim przez numer alarmowy sto dwanaście. Poszukiwania rozpoczęto natychmiast, angażując do nich trzy patrole nyskiej policji. Po niespełna kilkunastu minutach jeden z patroli odnalazł pierwszą z dziewczynek.
Siedziała na skarpie, obok niej rower. Jak ustalili policjanci, dziewczynki, dwie trzynastolatki, mieszkanki gminy Nysa, udały się po prostu wycieczkę, na wycieczkę rowerową. Jedna z nich upadła, druga, nie zwracając na to uwagi, pojechała dalej.
Pierwszą patrol odnalazł niespełna jeden kilometr od zabudowań. Drugą natomiast napotkał podczas odwożenia tej pierwszej.
Dziewczyny całe i zdrowe trafiły pod opiekę rodziców.
Tym razem wszystko zakończyło się szczęśliwie, jednak nie każda historia ma taki właśnie finał. Przypominamy zatem naszym pociechom, jak istotna jest znajomość wydawałoby się łatwych do zapamiętania numerów alarmowych.